To znaczy interpretuję muzykę lepiej, bo jestem starsza. Przede wszystkim lepiej śpiewam. To zdecydowanie muszę się
Justyna Steczkowska to postać, która od najmłodszych lat zdawała się nieść w sobie tajemnicę i niezwykłość zapisaną w każdej nucie swojego głosu. Urodzona w niewielkim miasteczku na południu Polski, otoczona była zwyczajnością codzienności, lecz w jej sercu zawsze płonęło coś więcej niż tylko pragnienie zwykłego życia. Już jako dziecko zaskakiwała swoją wrażliwością i nieposkromioną ciekawością świata, a muzyka stała się dla niej niemalże drugim oddechem, który pozwalał jej uciec od ciężaru rzeczywistości. Jednak to nie talent ani pierwsze sukcesy w konkursach śpiewu decydowały o jej niezwykłości, lecz pewne wspomnienie z dzieciństwa, które do dziś tkwi w jej umyśle jak niedokończona melodia, wywołując uczucie niepokoju i tęsknoty. To zdarzenie, które na zawsze odmieniło jej spojrzenie na świat i siebie samą, było jak cichy szept, który popychał ją do sięgania po coś więcej niż zwykła sława czy uznanie. Ta jedna chwila, pełna niejasności i nieodgadnionych emocji, nieustannie towarzyszy jej w drodze przez życie, jak cień, który nie pozwala zapomnieć, że prawdziwe historie zawsze kryją w sobie coś nieoczekiwanego i głęboko poruszającego. To właśnie w tej nieuchwytnej chwili rozpoczyna się prawdziwa opowieść o Justynie Steczkowskiej, kobiecie, której losy przeplatają się z muzyką, tajemnicą i nieustającym dążeniem do odkrywania siebie na nowo. Justyna Steczkowska, znana z niezwykle silnego i pełnego emocji głosu, który potrafił poruszyć serca milionów, skrywała w sobie coś, co niejednokrotnie burzyło obraz publiczny, jaki widzieli jej fani i krytycy. Niewiele osób znało momenty, gdy w samotności, z dala od świateł reflektorów, borykała się z mrokiem, który zdawał się pochłaniać cały jej świat. W tych chwilach, gdy kamera milczała, a scena opustoszała, Justyna stawała twarzą w twarz z pustką, której nie potrafiła wypełnić żadna melodia ani aplauz tłumu. Jej życie było pełne sprzeczności. Z jednej strony blask sceny, z drugiej cienie samotności, których nie powierzała nikomu. To, co dla wielu wydawało się być spełnieniem marzeń, dla niej często bywało więzieniem, z którego chciała uciec bez mapy i kompasu. Zdarzały się momenty, gdy na chwilę gubiła sens tego wszystkiego, gdy pytała sama siebie, czy to, co robi, naprawdę jest jej prawdziwym powołaniem, czy jedynie maską, którą założyła, by ukryć lęki i rozczarowania. W jej prywatnym świecie były dni, kiedy muzyka, która dawała jej życie, stawała się źródłem bólu, przypominając o nieuchronności przemijania i o ranach, których nie dało się zabliźnić. Szczególnie trudny był okres, gdy nagle pojawiły się wątpliwości co do kierunku, w którym podążała jej kariera.
a każdy sukces zdawał się wywoływać kolejne pytania bez odpowiedzi. W takich momentach Justyna zdawała się tracić grunt pod nogami, a jej myśli krążyły wokół bolesnych wydarzeń, które do dziś pozostają w cieniu, poza zasięgiem mediów i publicznego oka. Nikt nie wiedział, jak głęboka była jej walka z samotnością i wewnętrznym chaosem, który nieraz przypominał burzę bez końca. W tej ciszy, gdzie nie docierał żaden dźwięk, oprócz szumu własnych myśli, rodziła się ta niezwykła siła, którą potem pokazywała na scenie, lecz która nie zawsze była dla niej łatwa do zniesienia. To, co kryło się za kulisami, to historia kobiety rozdartej między marzeniami a rzeczywistością, pełnej sprzecznych emocji, tajemnic i niewyjaśnionych zdarzeń, które rzucają nowe światło na jej życie. Wiele chwil, które dla świata były tylko kolejnym występem czy nagraniem, dla niej oznaczało konfrontację z tym, co najtrudniejsze, z samą sobą i tym, co ukryte głęboko w duszy. W jej spojrzeniu czasem można było dostrzec echo tych momentów, choć na zewnątrz promieniała pewnością i charyzmą. To właśnie te niewypowiedziane fragmenty, te cienie i sprzeczności sprawiają, że historia Justyny Steczkowskiej nie jest tylko opowieścią o sukcesie, lecz pełnym emocji, czasem bolesnym zapisem życia, który wciąga i zmusza do odkrywania kolejnych warstw jej niezwykłej osobowości. Justyna Steczkowska przez lata jawiła się światu jako gwiazda o nieskazitelnej prezencji, pełna energii i pasji. Jednak nieliczni mieli okazję poznać jej życie poza sceną. Życie, w którym sukcesy były okupione bólem i wyrzeczeniami, a blask reflektorów często tylko maskował głębokie rany. W chwilach, gdy nikt na nią nie patrzył, zmagała się z poczuciem osamotnienia, które nie znikało nawet w tłumie, bo przecież samotność potrafi czaić się nie tylko w pustych salach, ale i wśród tysięcy rozpalonych świateł i wiwatujących fanów. W jej sercu kryła się tęsknota za normalnością, za chwilami, które nie były sceną, mikrofonem i oczekiwaniami świata. Były okresy, gdy zatracała się w pracy, próbując uciec od własnych demonów, a każda kolejna piosenka stawała się dla niej próbą odnalezienia sensu, który wydawał się coraz bardziej wymykać z jej rąk. Czasami po spektakularnych koncertach, które dla innych były triumfem, Justyna wracała do pustego mieszkania, gdzie odbicie w lustrze pokazywało zmęczoną kobietę, której oczy skrywały więcej niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Mimo że była ikoną stylu i symbolem niezłomności, w jej życiu nie brakowało chwil zwątpienia, kiedy każdy kolejny dzień wydawał się powtórzeniem poprzedniego, a przyszłość zasnuta była mgłą niepewności.
Wiele razy podejmowała decyzje, które dla postronnych były zagadką, nagłe wycofania się z mediów, odwołane wywiady, cisza, która trwała tygodniami i rodziła spekulacje. Za tymi decyzjami kryły się jednak momenty, w których potrzebowała zatrzymać się, spojrzeć w głąb siebie, zmierzyć się z przeszłością, której echa wciąż przypominały o sobie jak ciche, ale nieustępliwe cienie. Najtrudniejsze były dla niej straty, które choć pozornie dalekie od świata show biznesu, na zawsze odcisnęły piętno na jej duszy. Utrata bliskich osób, relacje, które się rozpadły i te niewypowiedziane słowa, które wciąż krążyły między jej myślami jak niedokończone nuty. W jej sercu tkwiła melancholia, która przewijała się przez jej utwory, ale też mroczne momenty, gdy prawda o niej samej wydawała się zbyt trudna do zniesienia. Niejednokrotnie jej droga była pełna paradoksów. Z jednej strony ogromne uznanie i popularność, a z drugiej chwile, gdy czuła się niewidzialna, zagubiona w świecie, który od niej oczekiwał coraz więcej. W zakamarkach jej historii kryją się także momenty, gdy podejmowała działania trudne do zrozumienia, jakby walczyła z niewidzialnym przeciwnikiem, którego istnienie znała tylko ona. Te okresy ciszy, kiedy znikała z mediów, były dla niej próbą odnalezienia siebie pośród chaosu, próbą zbudowania na nowo czegoś, co mogłoby przetrwać burzę życia. To właśnie te fragmenty życia, pełne sprzeczności i tajemnic, czynią jej historię fascynującą i niepowtarzalną, bo pokazują, że za każdą wielką gwiazdą stoi człowiek z krwi i kości, z bagażem doświadczeń, marzeń i lęków, które nigdy do końca nie znikają, lecz kształtują każdy kolejny dzień jej niezwykłej drogi. Za kulisami spektakularnych występów Justyna często nosiła w sobie ciężar, który niewielu było w stanie dostrzec. Choć dla świata była ikoną siły i niezłomności, w głębi duszy zmagała się z wewnętrznym chaosem, który w chwilach samotności przybierał na sile jak burza nad spokojnym morzem. Jej zmysł artystyczny, który sprawiał, że potrafiła wyrazić emocje poprzez muzykę, jednocześnie czynił ją niezwykle wrażliwą na ból i rozczarowania. Pojawiały się wątpliwości, które zjadały ją od środka. Czy to wszystko, co budowała, ma sens, czy jest prawdziwe, czy tylko kolejną rolą, którą gra dla innych. Czasem zdarzały się noce, gdy bezsenność stawała się jej jedynym towarzyszem, a w głowie kotłowały się obrazy przeszłości, których nie dało się już cofnąć ani zmienić. Te chwile przerywane były rzadkimi przebłyskami nadziei, które jednak nigdy nie były łatwe do uchwycenia. Zdrady bliskich, które wydawały się niemożliwe, zawiedzione zaufanie, o którym nikt nie mówił głośno, wszystko to tworzyło ukryty pod powierzchnią obraz kobiety walczącej nie tylko o miejsce na scenie, ale przede wszystkim o własną tożsamość i spokój ducha. Niewielu wiedziało, że w jej życiu istniały także okresy głębokiej izolacji, gdy odsuwała się od wszystkiego i wszystkich, szukając schronienia w samotności, gdzie mogła być tylko sobą, bez presji i oczekiwań. W tych momentach stawała się bardziej człowiekiem niż gwiazdą, z kruchą wrażliwością i ogromną tęsknotą za zrozumieniem. Jej relacje osobiste były równie skomplikowane jak jej muzyka, pełne nieoczekiwanych zwrotów, zaskakujących gestów i emocji tak silnych, że czasem wydawało się, iż rozpalają ją do czerwoności lub pozostawiają w lodowatym chłodzie samotności. To wszystko tworzyło mozaikę doświadczeń, które w żaden sposób nie pasowały do wyidealizowanego obrazu publicznego, lecz to właśnie dzięki nim Justyna była tak autentyczna i prawdziwa. W tym tajemniczym i pełnym sprzeczności życiu, które odkrywało się stopniowo, kryły się także chwile radości, które zdawały się wybuchać nagle jak promień słońca przebijający przez ciemne chmury. Jednak to nie były proste, szczęśliwe chwile, lecz momenty przepełnione świadomością ulotności i wartości każdej sekund. One również zapisały się w jej historii i sprawiły, że mimo wszystkich przeciwności jej muzyka i osobowość pozostają niezapomniane. Justyna Steczkowska to nie tylko artystka o niepowtarzalnym głosie, lecz kobieta, której życie to opowieść o nieustającej walce, miłości, stracie i odnajdywaniu światła nawet w najciemniejszych zakamarkach duszy. W cieniu błysku fleszy i oklasków, które rozbrzmiewały po każdym koncercie, Justyna Steczkowska zmagała się z rozdarciem, które niewielu miało odwagę dostrzec. Najbardziej poruszający był moment, gdy pomimo swojej niebywałej popularności poczuła się całkowicie niewidzialna, jakby serce jej biło w rytmie ciszy, której nikt nie słyszał. Była to chwila, kiedy światła sceny zgasły, a wokół nie było nikogo, kto mógłby podać jej pomocną dłoń. Wtedy właśnie, ukryta przed światem, dotknęła granicy, gdzie sława przestaje chronić, a samotność staje się najbardziej dotkliwą prawdą. Ta niewyobrażalna pustka pojawiła się nieoczekiwanie po jednym z najważniejszych koncertów w jej karierze, gdy emocje osiągnęły zenit, a ona sama poczuła, że osiągnęła wszystko, co mogła, ale jednocześnie straciła coś, co nigdy nie powinno było odejść – swoją autentyczność. Było to przełomowe doświadczenie, które z jednej strony pozwoliło jej spojrzeć na siebie z nowej perspektywy, z drugiej jednak otworzyło ranę, którą trudno było zagoić. W tym momencie ukazała się prawdziwa natura Justyny, nie tylko jako artystki, ale przede wszystkim jako kobiety zmagającej się z własnymi demonami i sprzecznościami.
Jej życie to nie tylko kalejdoskop kolorów i dźwięków, lecz także głęboka opowieść o utracie, którą przeżyła nie tylko jako osoba publiczna, lecz jako córka, siostra, przyjaciółka i matka. Czasami wybory, których dokonywała, wydawały się irracjonalne, a decyzje podejmowane w pośpiechu stawiały ją na krawędzi, gdzie granica między geniuszem a destrukcją była wyjątkowo cienka. Zdarzały się momenty, gdy jej postępowanie było niezrozumiałe nawet dla najbliższych, a ona sama ukrywała przed światem te fragmenty swojego życia, które mogłyby zburzyć perfekcyjny wizerunek. Nieustannie balansowała między pragnieniem wolności a ciężarem oczekiwań, między wewnętrzną siłą a kruchością, którą starała się ukrywać. Za każdą piosenką kryły się historie bolesne, tajemnice skrywane głęboko i emocje tak intensywne, że czasem prowadziły ją na skraj wyczerpania. Były też chwile nieoczekiwanej radości, które jednak nigdy nie były wolne od gorzkiego posmaku refleksji nad ceną, jaką płaciła za swoje marzenia. Jej życie to ciągła walka, nie tylko z samą sobą, ale z oczekiwaniami świata, który chciał ją widzieć jako gwiazdę nieomylną, podczas gdy ona sama pragnęła po prostu być sobą. W tych złożonych emocjach i doświadczeniach tkwiła prawdziwa siła Justyny Steczkowskiej, która nieustannie szukała drogi do siebie między światłem a cieniem, między słowami a milczeniem. Każdy gest, każdy ton jej głosu był odbiciem tej wewnętrznej walki, której świadkami byli nieliczni, a dla reszty pozostawała tajemnicą, którą pragnęła podzielić się tylko z tymi, którzy potrafią słuchać nie tylko uszami, lecz przede wszystkim sercem. W najgłębszych zakamarkach duszy Justyny Steczkowskiej krył się ból, którego nie dało się wyrazić słowami ani dźwiękami, choć muzyka była jej jedynym językiem porozumienia ze światem. Ta nieuchwytna rana, ukryta pod warstwą charyzmy i sukcesów, często wracała w chwilach, gdy światło reflektorów gasło, a ona zostawała sama z własnymi myślami. Nikt nie znał dokładnie momentu, kiedy zaczęła odczuwać, że jej życie to nie tylko scena i publiczność, ale także walka z cieniem, który bezszelestnie czaił się tuż za kurtyną. Ten cień, pełen niewypowiedzianych słów, niespełnionych marzeń i skrywanych lęków, potrafił przewrócić cały jej świat do góry nogami. Pamiętała dzień, kiedy po latach nieustannej podróży i występów poczuła, że jej własny głos stał się dla niej obcy, że utwory, które śpiewała, nie wyrażały już tego, co czuła w środku. Ta rozbieżność między tym, kim była dla innych, a tym, kim była naprawdę, rodziła w niej bezkresną frustrację i samotność. W chwilach najgłębszego zwątpienia sięgała po ciszę, próbując odnaleźć utracony kontakt ze sobą, ale cisza ta często była jedynie echem pustki.
Każdy sukces, który na zewnątrz wydawał się triumfem, dla niej był jak kolejny ciężar do udźwignięcia, a oczekiwania świata zdawały się rosnąć nie do zniesienia. Zmagała się z paradoksem, pragnęła być blisko ludzi, ale jednocześnie uciekała przed ich spojrzeniami, szukając schronienia w samotności, która dawała jej choć chwilę wytchnienia. W tych momentach, ukryta przed światem, Justyna odnajdywała w sobie nieoczekiwane pokłady siły, które potem przenosiła na scenę, lecz które kosztowały ją ogromną cenę. Nie wszyscy wiedzieli, że za jej pewnością siebie kryły się lata pracy nad sobą, godziny terapii, rozmów z samą sobą i zaufanymi osobami, które pomagały jej zmierzyć się z demonami przeszłości. To, co dla innych było spektaklem, dla niej bywało konfrontacją z samą sobą, w której stawką było nie tylko zachowanie wizerunku, ale przede wszystkim odnalezienie spokoju i autentyczności. W tych wewnętrznych zmaganiach Justyna odkrywała, że prawdziwa siła nie polega na nieustannym błyszczeniu, lecz na umiejętności przyjęcia własnej słabości i niepewności. Ta świadomość, choć często bolesna, stała się fundamentem jej dalszej drogi, która wciąż była pełna nieznanych zakrętów i wyzwań, ale też nadziei na odnalezienie siebie w chaosie życia. Justyna Steczkowska w rzeczywistości była kobietą pełną sprzeczności, z jednej strony twardą i nieustępliwą, z drugiej zaś delikatną i niepewną, która za fasadą sukcesu skrywała nieustanną walkę z własnymi lękami i przeszłością. Nie każdy wiedział, że za jej melodyjnym głosem kryły się momenty głębokiego zwątpienia, które potrafiły wywołać w niej paraliżującą niemoc, gdy nawet najprostsze decyzje stawały się przeszkodą nie do pokonania. Wiele razy jej życie zaskakiwało nie tylko fanów, ale i najbliższych, kiedy to z pozoru niewytłumaczalne zachowania ujawniały ból, którego nie potrafiła lub nie chciała wyrazić słowami. Zdarzały się okresy, gdy zniknęła na długie tygodnie z mediów, unikając kontaktu z ludźmi, a jej milczenie rodziło spekulacje i plotki, które raniły ją jeszcze bardziej. Ta izolacja była dla niej zarówno ucieczką, jak i próbą odbudowy samej siebie, choć często przynosiła więcej pytań niż odpowiedzi. W jej sercu tliła się tęsknota za normalnością, za prostymi chwilami, które nigdy nie były dostępne dla gwiazdy estrady, za ciszą poranka, rozmową bez kamer, czy spacerem, który nie był niczym innym niż ucieczką od świata oczekiwań. Ta głęboka potrzeba intymności i spokoju była jednak nieustannie konfrontowana z rzeczywistością show biznesu, gdzie prywatność jest towarem deficytowym, a każdy krok obserwowany i oceniany. To rozdwojenie między publicznym obrazem a prywatnym życiem sprawiało, że Justyna często czuła się jak aktorka grająca wiele ról naraz. Matki, żony, artystki, kobiety niezależnej, a jednak żadna z tych ról nie wydawała się całkowicie jej. W tej mozaice tożsamości kryły się także chwile rozpaczy, gdy braki i straty, które przeżyła, stawały się zbyt ciężkie do udźwignięcia. Choć na scenie emanowała siłą, w intymnych momentach zdarzało się, że łamała się pod ciężarem wspomnień i niewypowiedzianych słów, które jak ciche rany ciągle krwawiły. Jednak to właśnie te doświadczenia, bolesne, skomplikowane i często niewygodne, uczyniły ją artystką, której twórczość jest tak autentyczna i poruszająca. Każda nuta, każdy tekst zdawały się być wyrazem jej wewnętrznej drogi, pełnej bólu, nadziei i nieustannego poszukiwania sensu. To właśnie ta głęboka, nierzadko ukryta prawda o Justynie Steczkowskiej sprawia, że jej historia jest fascynująca i niepowtarzalna, bo pokazuje, że za blaskiem sceny kryje się życie pełne walki, tajemnic i niezwykłej odwagi w stawianiu czoła sobie samej. Justyna Steczkowska to nie tylko niezwykła artystka, ale przede wszystkim człowiek, którego życie i twórczość pokazują, jak ważne jest szukanie własnej prawdy i odwagi, by mierzyć się z tym, co kryje się w nas samych. Jej historia uczy nas, że nawet w blasku reflektorów mogą kryć się najgłębsze emocje i zmagania, które czynią nas bardziej ludzkimi i prawdziwymi. Jeśli chcesz poznać więcej takich inspirujących opowieści i zagłębić się w historię niezwykłych ludzi, zapraszam do subskrypcji kanału i śledzenia kolejnych materiałów, które odkryją przed Tobą kolejne fascynujące światy.